W połowie lutego odbyły się oficjalne preselekcje do tegorocznej Eurowizji. Podczas majowego konkursu Polskę reprezentować będzie Krystian Ochman, zwycięzca jedenastej edycji The Voice of Poland. Biorąc pod uwagę opinie zarówno fanów Eurowizji, jak i bukmacherów oceniających szanse uczestników na wygraną, Krystian znajduje się w całkiem komfortowej sytuacji. Jeden z zagranicznych ekspertów w rozmowie z Pudelkiem zaliczył go do grona tegorocznych faworytów. Do prawienia komplementów naszemu reprezentantowi dołączyła niedawno Edyta Górniak, która, jak do tej pory, może pochwalić się największym eurowizyjnym sukcesem w Polsce. Zdobywczyni drugiego miejsca z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku wypowiedziała się o Krystianie w rozmowie z serwisem Jastrząb Post, nie kryjąc swojego zachwytu. Mam bardzo dobre przeczucia. Jest to bardzo dobry utwór, pięknie zaśpiewany, zresztą Krystian ma znakomity głos i jest też bardzo uroczym człowiekiem. Pracowałam z nim, spotykaliśmy się wielokrotnie w czasie programu The Voice of Poland i to jest taka naturalna klasa, kultura osobista, przepiękny głos, pracowitość i piękny utwór, więc będzie fajnie, prorokowała. Wokalistka cofnęła się również pamięcią do swojego występu na Eurowizji i udzieliła Ochmanowi kilku rad. Jak najmniejsze rozproszenie. Nic więcej. To są wielkie wydarzenia, takie produkcje mają ogromną ilość chaosu. Po drodze jest wiele elementów, które mogą rozproszyć to skupienie, które jest potrzebne dla sztuki. Więc tylko tyle, żeby się skupił. Ważne, żeby miał też zdrowe gardło. Chociaż ja wyśpiewałam drugie miejsce z chorym gardłem. Cuda się zdarzają, ale myślę, że tylko koncentracja i będzie super, podsumowała.